Witam Was z Beskidu Małego. Jestem tu pierwszy raz, więc tym bardziej jest to dla mnie wyjątkowy wyjazd. Jestem na Czarnym Groniu w ośrodku narciarskim w Rzykach koło Andrychowa, gdzie dzisiaj zaproszę Was na tak zwany szlak pingwinkowy, który kończy się w chatce pod Łamaną Skałą, czyli niedawno otwartej nowej atrakcji Czarnego Gronia. Powiemy sobie również, jak inaczej tutaj jeszcze można spędzać czas wolny właśnie w takich okolicznościach przyrody i słuchajcie, pogoda jest dzisiaj przednia, więc nie przedłużając, zapraszam Was na vloga z ośrodka narciarskiego Czarny Groń, ośrodka całorocznego Czarny Groń w Rzykach koło Andrychowa. Dotarłem już do dolnej stacji kolei linowej, tej z dołu, tej czteroosobowej, na Czarny Groń. Kolej, co ciekawe, latem jest nieczynna. Na szczyt Czarnego Gronia koleją linową się latem nie dostaniemy. Co trzeba sobie powiedzieć, pod samą dolną stację wyciągu autem niestety nie dojedziemy. Hotel znajduje się kilka kilometrów od samej dolnej stacji, a ostatni parking pod dolną stacją jest również około dziesięć minut spacerku. Latem nie skorzystamy tutaj również ani z W C, ani z żadnych udogodnień. Niestety no, na minus. No ale to, co nadrabia dzisiaj, to jest ta piękna pogoda. Także słuchajcie, ruszam tym szlakiem pingwinkowym do yy, nowości, czyli chatki pod Łamaną Skałą. To już kolejny znak pingwina na mojej trasie, a więc co warto wiedzieć, szlak pingwinkowy oznaczony jest takimi symbolami, więc jeżeli widzicie takie symbole, to na pewno jesteście w kierunku do chatki pod Łamaną Skałą.
Sam szlak pingwinkowy liczy około półtora kilometra, a jego przejście według szacunków właścicieli ośrodka zajmuje około czterdzieści pięć minut. Błędem byłoby powiedzieć, że jest to szlak prosty. Uff, niejednokrotnie można tutaj spotkać jakieś ciekawsze, że tak to ujmę, stromizny, ale myślę, że mimo wszystko warto. Warto tutaj też się sugerować koleją linową. Cały czas praktycznie takimi zawijasami idzie się wzdłuż tej czteroosobowej, co pokazywałem na dole, kolei linowej. Wejście na szlak jest oczywiście bezpłatne. Tutaj widziałem dużo rodzin z dziećmi spaceruje, osób starszych, więc jest to szlak przede wszystkim rodzinny, szlak skierowany dla wszystkich. Idąc w okolicach Czarnego Gronia nie sposób nie zauważyć takich oznaczeń, czyli to są tablice informacyjne szlaku przyrodniczego. Tutaj akurat tablica numer dziewięć. Jego przejście zajmuje około trzech godzin, a sam szlak startuje obok hotelu na Czarnym Groniu, ale to sobie jeszcze pokażemy w drugiej części mojego filmu. Ja tymczasem wyszedłem z lasu, ścieżka łączy się z czteroosobowym wyciągiem. Tam u góry już widać stację górną, a to świadczy o tym, że do chatki nie zostało już aż tak dużo drogi. Doszedłem do momentu, gdzie dwie trasy narciarskie się z sobą łączą. Trasa przy tej czteroosobowej kolei i trasa przy tym, co tu widać za mną, czyli sześcioosobowa zielona kolej krzesełkowa. Więc zimą w tym ośrodku narciarskim mam do dyspozycji dwie koleje. Właśnie tą czwóreczkę i tą nówkę, sześcioosobową kolej Doppelmayera. Nówkę, no już kilkuletnią nówkę. <laughs> Do tego jest około dwa i pół kilometra tras. Mamy tutaj trasy niebieskie, trasy czerwone i trasy idealne dla uczących się. Więc jest to ośrodek skierowany dla wszystkich, i dla tych lepiej jeżdżących, i dla tych uczących się. Do dyspozycji mamy tutaj także snowpark, wiele różnych atrakcji, hopek, band, więc snowboardziści i narciarze lubiący Trochę <laughs> bardziej ekstremalną wersję y, sportową też na Czarnym Groniu znajdą coś y, dla siebie. Wszystko uzupełnia szereg y, armat Techno Alpin, więc tutaj już przy niewielkich mrozach można armatki uruchomić. Mało jest takich miejsc w Polsce, gdzie dwie koleje linowe tworzą skrzyżowanie. Na Czarnym Groniu tak to działa. Czwórka krzyżuje się z szóstką. A co ciekawsze, ostatnia podpora tego czteroosobowego wyciągu oparta jest na podporze wyciągu sześcioosobowego. Chyba w skali Polski jest to jedyna taka konstrukcja, a jeżeli chodzi o skrzyżowania takich kolejek linowych dwupoziomowe, na pewno jeszcze jest w Zieleńcu i z tego co wiem w Austrii, w Nassfeld również takie rozwiązanie funkcjonuje. Także będąc na Czarnym Groniu mamy coś takiego, w skali Polski jest to unikatowe rozwiązanie. Szlak pingwinkowy dobiega końca, chatka już na horyzoncie, a za mną cały Śląsk widać. Naprawdę krajobraz yy, na północ od Beskidu Małego z Czarnego Gronia jest przepiękny. W chatce pod Łamaną Skałą z pewnością można sobie coś przekąsić y, lub y, uzupełnić płyny. Raczej nie zjemy tutaj niczego y, porządnego. Na przykład kiełbaska z grilla y, pieczywem, keczupem lub musztardą to jest koszt dwudziestu czterech złotych. Szarlotka z cukrem pudrem to jest dycha. Lody są od pięciu do ośmiu złotych. Y, woda mineralna to jest osiem złotych. A na przykład kawa to jest dyszka. Napijemy się tutaj również czegoś z procentami. Są to ceny od szesnastu do trzydziestu czterech złotych. Więc tak jak widzicie, raczej nie zjemy tu nic porządnego, raczej są to takie przekąski ciepłe lub zimne i raczej jest to takie miejsce zimą również na ogrzanie się niż na zjedzenie czegoś porządnego. Za mną sześcioosobowa kolej. Tu widzicie górna stacja. Ciężko mi zrozumieć, dlaczego y, tak naprawdę latem tutejsze wyciągi są nieczynne. Przecież mogłoby to przynosić zysk właścicielom ośrodka, a turyści myślę, że o wiele chętniej by odwiedzali ośrodek na Czarnym Groniu. Naprawdę nie rozumiem tej decyzji, no ale cóż, mimo wszystko warto odwiedzić ten ośrodek, bo naprawdę y, ma on wiele do zaoferowania.
Na Czarnym Groniu zdecydowanie warto zatrzymać się w tutejszym hotelu z pięknym spa. Naprawdę miejsce jest bardzo takie gustowne, idealne i dla całych rodzin, jak i cały ośrodek, i dla turystów indywidualnych. Mamy tutaj w cenie basen, mamy restaurację, więc również warto to miejsce odwiedzić, planując dłuższy niż jednodniowy pobyt na Czarnym Groniu. Na Czarnym Groniu skorzystać możemy również z ścieżki przyrodniczej Czarny Groń, czyli trzy godziny fascynującej przygody po górach dookoła Beskidu Małego, gdzie możemy poznać tutejszą faunę, florę i przede wszystkim to, co przy takiej pogodzie najpiękniejsze, czyli podziwiać tutejsze widoki. Na Czarnym Groniu, jeżeli nie masz własnego roweru, nic się nie stało. Tutaj możesz wypożyczyć zarówno rowery zwykłe, jak i rowery elektryczne. Cena wypożyczenia roweru elektrycznego za cały dzień to jest dwieście dwadzieścia złotych, za trzy godziny to jest sto siedemdziesiąt złotych, a zwykły rower za cały dzień to jest koszt dziewięćdziesiąt złotych. Przy hotelu na Czarnym Groniu mamy również do dyspozycji magiczną osadę, czyli miejsce, gdzie tak naprawdę możemy i na rowerze pojeździć, i na rowerkach wodnych, i przejść taką edukacyjną ścieżkę. Jest to miejsce naprawdę fajne dla y, osób w każdym wieku, a szczególnie myślę, że dla rodzin y, z dziećmi. Tutaj mamy taki y, mały pump track, y, właśnie jakieś wodne atrakcje, labirynt, y, plac zabaw, więc naprawdę miejsce jest idealne. Wejście dla jednej osoby to jest trzydzieści pięć złotych. Mamy również bilety rodzinne.